Czy słyszałeś kiedyś o Bogu, który przechadza się w cieniu, ale świeci jak słońce? Istota tak zagadkowa, że wielu twierdzi, iż nigdy nie istniała. Albo co gorsza, że on nadal istnieje. Dzisiaj udamy się do najgłębszych korzeni starożytnej mitologii słowiańskiej, aby dowiedzieć się więcej o Biełobóg, Bóg światła, sprawiedliwości, szczęścia i mądrości. Ale nie dajcie się zwieść, to światło skrywa tajemnice. A za nim kryją się tajemnice, które trwają przez pokolenia. Zanim zaczniemy, jeśli interesują Cię mitologie, starożytne legendy i opowieści obejmujące wieki, spodoba Ci się i zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie przegapisz żadnego nowego filmu, a jednocześnie wesprzesz nas w dalszym dostarczaniu Ci tych niesamowitych historii. Dobrze. Przejdźmy zatem do historii. Narodziny światła, przybycie Biełobóg na świat. Na długo zanim zaczęto liczyć czas, zanim powstały wioski, ludzie i gwiazdy. Świat był sam ciemność. Nie była to zwykła ciemność, taka, którą można rozproszyć świecą. To była gęsta, wieczna, ciężka pustka, w której nie było dźwięku, formy, życia. W tej cichej otchłani było tylko obecność, Czarnobóg, mroczny Bóg. Był chaosem, końcem wszystkiego i panował samotnie. Ale nawet najbardziej absolutna ciemność pewnego dnia musi zostać przerwana. Legenda głosi, że w niewytłumaczalnej chwili, bez powodu i ostrzeżenia w pierwszy blask. Iskra. Słaby blask, niczym żar zdmuchnięty przez wiatr. Z tej iskry narodziła się Biełobóg, Bóg światła. Nie krzyczał, nie walczył. Po prostu świecił. Jego przybycie nie było jak grzmot, ale jak wschód słońca, którego nigdy nie było. A gdy powstał, nie zniszczył Czarnoboga, on ograniczony. Tam, gdzie szedł Biełobóg, cienie ustępowały. Gdziekolwiek się nie dotknął, rodziły się kształty, kolory, dźwięki i życie. Jego ciało było białe, niemal złote. Jego twarz zmieniała się jak świt, raz młoda, raz stara. Jego oczy błyszczały jak dwa małe słońca, a jego stopy nigdy nie pozostawiały śladów. To było tak, jakby świat rysował się sam, gdy szedł. Niewiele mówił. Ale gdziekolwiek się zatrzymywał, zostawiał mądrość. Z czasem pojawiły się cykle. Dzień i noc, ciepło i zimno, życie i śmierć. Ponieważ światło nie niszczy cienia, ono go porządkuje. A oto pierwszy cud Biełoboga, przywrócić równowagę tam, gdzie wcześniej panował tylko nieporządek. Starożytni Słowianie opowiadali, że o pierwszym świcie, gdy Biełobóg otworzył ramiona ku ciemnemu niebu i pomalował je złotym światłem, narodził się czas. I wraz z nim wszystko, co miało nastąpić. Nie trwało długo, zanim Czarnobóg zrozumiał, że nie będzie już rządził sam. I tak zaczęło się wieczny konflikt pomiędzy dwoma kosmicznymi braćmi.
Ale na początku świat ostatecznie podzielił się na dwie ścieżki, ścieżkę strachu i ścieżkę nadziei. A Belobog był, i zawsze będzie, ścieżka światła. Dualność z Czarnobogiem, wieczna wojna. Od pierwszej chwili, gdy światło Beloboga dotknęło świata, Czarnobóg usłyszał. Poczuł to tak, jak ranne zwierzę czuje obecność myśliwego. Nie widział światła swoimi oczami, on nienawidził jej całym swoim ciałem. Dla Czarnoboga światło było najeźdźcą, zdrajcą czystej, cichej pustki, w której panował niepodzielnie. I tak narodził się największy konflikt w mitologii słowiańskiej, wieczne starcie wrogich braci, Beloboga i Czarnoboga. Ale ta wojna nie składała się z głośnych bitew, ani płonących włóczni. To była wojna ciche i cykliczne, wplecione w rytmy natury i serca ludzi. Belobog, bóg porządku, przechadzał się rano. Kierował słońcem, uczył ludzi wartości prawdy, uczciwej pracy i współczucia. We wsiach mówiono, że to on sprawił, że wyrosła pszenica, uspokoił rzeki i odstraszył wilki. Już Czarnobóg, jego brat cień, przechadzał się długimi, zimnymi nocami. Szeptał wątpliwości, wszczynał kłótnie, wywoływał burze i choroby. Twierdzili, że krył się za zazdrosnymi oczami, fałszywymi słowami i okrutnymi czynami. Ciekawostką jest to, że nie mógłby istnieć bez drugiego. Bez Beloboga nie byłoby żniw, ale nie byłoby też sprawiedliwości. Bez Czarnoboga nie byłoby strachu, ale nie byłoby też wyboru. I ludzie to zrozumieli. Każde przesilenie zimowe na przykład Czarnobóg nabierał sił. Dni były krótkie, noce długie i wydawało się, że ciemność będzie trwać wiecznie. W tym czasie ludzie rozpalali ogniska, śpiewali pieśni i składali ofiary, nie zniszczyć Czarnoboga, ale do przypomni Belobogowi o drodze powrotnej. Już w przesilenie letnie, to Belobog panował. Dni zdawały się wieczne, plony obfite, a serca lżejsze. Ale nawet w tym czasie światła starsi szeptali. Uważaj na zbyt dużą jasność, bo nawet światło może cię oślepić. Ta dwoistość była nauczana dzieciom jako wieczny taniec. Czarnobóg wziął, Belobog wrócił. Czarnobóg testawa, Belobog kurawa. Czarnobóg się rozpadł, Belobog się odbudował. I żadne z nich nie zniknęło całkowicie. Ponieważ świat, mówili, kręci się tylko dlatego, że niesie ich oboje na ramionach. Belobog nie był żadnym bohaterem. Czarnobóg nie był złoczyńcą. Byli niezbędne. Ludzie wiedzieli, każdego dnia, gdy tylko otworzą oczy, każdy mężczyzna i każda kobieta będą musieli dokonać wyboru, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, komu użyczą swojego głosu w tym dniu. Wędrownik drogowy, Belobog wśród śmiertelników. Nie wszyscy bogowie lubią przebywać w towarzystwie ludzi. Więcej Beloboga, zawsze chodziłem wśród nich. Ale nigdy nie przedstawiał się jako Bóg, nigdy nie stąpił w świetlistym rydwanie ani nie był otoczony grzmotami. Wybrał formę skromniejszą i o wiele potężniejszą.
Mówi się, że z pokolenia na pokolenie Belobog przebiera się za stary wędrowiec, z długą, białą brodą, okryta lekkim płaszczem i oczami błyszczącymi jak świt. Występuje w drogi, w rozdroża, w skraje lasu. Miejsca, w których ludzie mają tendencję do odczuwania zaginiony. Na pierwszy rzut oka wydaje się po prostu kolejnym zmęczonym staruszkiem. Czasem prosi o wodę, innym razem oferuje kawałek chleba. Ale zawsze, zawsze zauważa. Bo Belobog najwyraźniej nie karze ani nie błogosławi za nic. Wydaje się, że test. W wiosce zapomnianej przez czas, pojawił się pewnego razu podczas najsroższej zimy. Poprosił o schronienie biedną rodzinę. Mieli niewiele, ale zaoferowali mu gorącą zupę i miejsce przy ognisku. Następnego dnia, gdy się obudzili, spiżarnia była pełna, bydło wypasane, a drewno na opał ułożone aż pod sufit. Belobog wyszedł, nie mówiąc ani słowa. Na ziemi pozostał jedynie blask ciepłych jeszcze popiołów. Ale spotkanie nie zawsze jest szczęśliwe. Pewnego razu bogaty człowiek spotkał na błotnistej drodze tego samego starca. Wędrowiec poprosił o podwózkę. Mężczyzna roześmiał się, odpalił wóz i przejechał obok, obrzucając go błotem. Kilka miesięcy później stracił wszystko, co miał. Plony się nie udały. Majątek przepadł. I nikt już nie dostrzegł błysku w jego oczach. Niektórzy twierdzą, że to nie był pech, tylko sprawiedliwość. Dlatego też w niektórych częściach Europy Wschodniej ludzie nadal wyjeżdżają chleb, sól lub mleko na skrzyżowaniach. To nie jest przesąd. To szacunek. Wiedzą, że Belobog może się czaić. Nie oceniać, ale pamiętać. Pamiętaj, że dobro nie jest celem samym w sobie, lecz codzienny wybór. A prawdziwa dobroć nie krzyczy. Chodzi boso po drogach, przebrana za zmęczonego starca, ze spojrzeniem przenikającym duszę. A ktokolwiek spotka go na swojej drodze, nigdy tego nie zapomni. Konfrontacja w czasie przesilenia zimowego. Nadchodzi taki czas w roku, kiedy noc zdaje się nie mieć końca. Dni stają się krótkie, zimne, ciche. I przesilenie zimowe, moment, w którym ciemność panuje dłużej niż światło. I właśnie tej długiej, zimnej nocy Czarnobóg budzi się z większą siłą. W tym czasie starożytni wierzyli, że Belobog i Czarnobóg toczyli swoją największą bitwę. Ale nie była to wojna prowadzona przy użyciu płonących mieczy. To było coś głębszego, walka o dusza świata. Podczas gdy Czarnobóg szerzył wątpliwości, choroby, smutek i głód, Belobog walczył o utrzymanie pojedynczy płomień. Płomień, który symbolizował mieć nadzieję. Ludzie na wsiach wiedzieli, że nie mogą tylko się temu przyglądać. Potrzebowali uczestniczyć tej bitwy. Rozpalali ogniska w górach. Ustawiali świece w oknach. Śpiewali starożytne pieśni, prosząc o ochronę i światło. To nie była tylko tradycja. To był opór.
Ponieważ tej nocy wierzono, że jeśli nikt nie pamiętał Beloboga, mógłby się zgubić. Mogę nie wrócić do tego świata. To było tak, jakby on trzeba było zadzwonić. Jakby światło potrzebowało zaproszenia, by powrócić. W każdym pokoleniu opowiadano historię o tym, jak podczas jednej z takich nocy przesilenia Belobog zataczał się. Że stał się zbyt słaby. Że Czarnobóg prawie wygrał. Ale zawsze był ktoś, dziecko, matka, osoba starsza, kto dbał o to, by ostatnia świeca się nie zapaliła. I to wystarczyło. Dlaczego Belobog nie potrzeba tłumów? To wystarczyło jedna dusza, która postanowiła nie poddać się ciemności. A gdy na horyzoncie pojawiło się pierwsze światło poranka, choć blade i nieśmiałe, każdy wiedział. Belobog wygrał. Ponownie. Słońce znów wschodziło. Cienie wróciły do swych kryjówek. A życie mogłoby toczyć się dalej. Tradycja ta przetrwała próbę czasu. Nawet gdy mijały stulecia, nawet po przybyciu innych religii, wiele społeczności słowiańskich nadal zapalają świece podczas przesilenia zimowego. Często nie wiedząc dlaczego. Ale w głębi duszy nadal instynktownie wołają o światło. Nadal wierzą, że nawet w najciemniejszą noc Belobog znajdzie drogę powrotną. Wiek zapomnienia, kiedy ludzie odwrócili się od bogów. Czas mijał. Królestwa się zmieniały. Ludzie zaczęli budować kamienne kościoły tam, gdzie kiedyś stały drewniane ołtarze. Dawne pieśni słowiańskich bogów zostały zagłuszone przez nowe pieśni. I po trochu imię Beloboga zaczęło znikać. Nie stało się to wszystko naraz. Na początku wciąż o nim pamiętano. W mgliste poranki ktoś wciąż szeptał jego imię. Na polach, na rozstaju dróg, zostawiano jeszcze kawałek chleba. Ale w miarę upływu wieków historie stały się legendami. A legendy stały się zapomnianymi mitami. Wraz z przybyciem chrześcijaństwa na ziemię słowiańskie dawni bogowie zostali zepchnięci w głąb lasów, w kąty ognisk, w szepty, których nikt nie odważył się wypowiedzieć na głos. Biełoboga, z jego białą brodą i błyszczącymi oczami, zaczęto mylić ze świętymi. Wielu wierzyło, że przeobraził się w świętego Mikołaja albo w jakiegoś życzliwego starca, który błogosławił dobro. Ale to było tylko przebranie. Belobogowi nigdy nie przeszkadzało zapomnienie. Ponieważ on nie trzeba jej czcić, trzeba ją praktykować. Nawet jeśli nikt inny nie znał twojego imienia, on nadal tam był. W uczciwości rolnika. W cichym geście kogoś, kto pomaga obcemu. W dziecku, które dzieli się ostatnim chlebem ze swoim bratem. Tymczasem Czarnobóg żywił się zapomnieniem.
Dorastał w czasach wojny, chciwości i niesprawiedliwości. Im mniej pamiętali o świetle, tym bardziej cienie zdawały się dominować nad światem. Ale Biełobóg nigdy nie przestał iść. Po prostu szedł dalej w milczeniu. Żadnego ołtarza, żadnego imienia, żadnej świątyni. Po prostu starszy człowiek na drodze, obserwujący. Czekanie. Wiedząc, że prawdziwe światło nie musi być widoczny, aby nadal istnieć. A może zapomnienie jest największym dowodem ze wszystkich. Ponieważ prawdziwa wiara, jak powiedziano, nie polega na wierzeniu, kiedy wszyscy inni wierzą. Chodzi o to, żeby utrzymać światło, gdy nikt już nie pamięta, gdzie to jest. Ciche światło, okultystyczna wiara w czasach współczesnych. Dziś prawie nikt nie zapala świec ku czci Biełoboga. Nikt już nie szepcze twojego imienia w lesie ani nie zostawia ofiar na rozstajach dróg, prawda? Zło. On nadal tu jest. Ale teraz twoje światło nie jest już obchodzone rytuałami. Ona żyje inaczej, w małych gestach. Ojciec, który ciężko pracuje, ale znajduje czas, by opowiadać historię swojemu synowi. Kobieta oferująca koc nieznajomemu na zimnej ulicy. Nieznajomy, który pomaga innej osobie wymienić oponę na środku drogi, nie prosząc o nic w zamian. To właśnie w tych prostych, codziennych, cichych chwilach Biełobóg wciąż oddycha. Nie obchodzi go, że nikt go nie rozpoznaje. Bo liczy się działanie, nie kredyt. I nawet dziś, w miastach pełnych betonu i elektrycznego światła, pośród pośpiechu i hałasu on chodzi. Czasami spokojnym spojrzeniem nauczyciela. Za uczciwą radą dziadka. W pełnym szacunku milczeniu tych, którzy wybierają dobro, nawet gdy nikt nie patrzy. Niektórzy nazywają to sumieniem, inni instynktem. Ale starożytni wiedzieli, to szepcze Biełobóg. W niektórych wioskach Europy Wschodniej nadal kultywowane są pewne zwyczaje. Zostaw chleb na parapecie podczas przesilenia zimowego. Zapal świecę na skrzyżowaniach. Niewielu wie dlaczego. Ale tak jest. A głęboko w sercu to jest najpotężniejsza magia, kiedy wiara staje się nawykiem, a nawyk staje się dobrocią. Czarnobóg oczywiście nadal istnieje. W aktach gniewu, w niesprawiedliwości, w ślepym i okrutnym pośpiechu. Ale Biełobóg nigdy nie znika. On właśnie dostał więcej dyskretny. A może właśnie tego zawsze pragnął. Nie należy czcić, ale być naśladowany. Za każdym właściwym wyborem, nawet tym najtrudniejszym. Z każdym aktem światła pośród ciemności. On się odrodził. Przepowiedziany powrót, światło, które ponownie się obudzi. W najstarszych opowieściach, opowiadanych przy ognisku w ciche noce, pojawia się zapomniana przepowiednia, przekazywana z dziadka na wnuka ustnie, niczym ktoś niosący w gołych rękach rozżarzony węgiel. Kiedy świat ogarnia cień. Kiedy mężczyźni nie wiedzą już, co jest sprawiedliwe. Kiedy nawet dzieci rodzą się bez nadziei. Biełobóg powróci. Ale nie jak starzec. Przyjdzie jak żywy ogień.
Tak. Mówią, że na końcu czasu Biełobóg obudzi się w swojej prawdziwej postaci. Już nie w przebraniu, już nie chodzący wśród ludzi jako skromny wędrowiec. Wyłoni się jako wojownik białego światła, odziany w zbroję wykonaną z samego słońca, z oczami płonącymi jak żar i głosem, który rozbrzmiewa jak cichy grzmot. Nie rządzić, lecz walczyć. Po raz ostatni. Ponieważ Czarnobóg również będzie rósł. A gdy ciemność rozprzestrzeni się w sercach ludzi niczym cicha zaraza. Kiedy niesprawiedliwość nie będzie już postrzegana jako coś złego, a dobroć stanie się pośmiewiskiem. Dwaj bracia staną naprzeciw siebie. Twarzą w twarz. To będzie ostateczna konfrontacja. Światło przeciw ciemności. Porządek przeciwko chaosowi. Ale, wbrew temu, czego wielu się spodziewa, tej wojny nie wygra się mieczami. Decyzja zapadnie w nas samych. Wewnątrz każdego człowieka. Stara legenda głosi, że w decydującym momencie Biełobóg nie użyje swojego światła jako broni. On będzie czekać. Mam nadzieję, że przynajmniej ludzkie serce nadal wybieraj dobro. Tylko jeden. Ponieważ tak jest pojedyncza osoba, w środku końca, odmawiają poddania się cieniom. Jeśli ktoś mimo strachu zapali świeczkę, zaoferuje pomoc lub powie prawdę, to wystarczy. Wystarczy, że Biełobóg się podniesie. A potem, niczym świt rozdzierający niebo, przywróci Czarnoboga na jego miejsce. Niezniszczone, ale powściągliwe. Jak zawsze. Jak zawsze będzie.